Wiem, co sobie myślisz. Zdaje ci się, że wiesz, jak mnie zniszczyć.
No i wiem.
Chcesz wiedzieć, co ja myślę? Zabieram cię ze sobą.
Nie.
Dobra. To mnie zabierz.
Nie, ja jestem na tyle silny, żeby ci się przeciwstawić. Zniszczę cię. O.
O to chodziło?
Albo i nie. Nie. Nie o to chodziło. Masz tam biec tamtego. Pomimo tych trudności.
Wiem, co sobie myślisz.
Teraz szybko biegnij.
Zdaje ci się, że wiesz, jak mnie zniszczyć.
Wiesz, gdzie to jest?
Chcesz wiedzieć, co ja myślę? Zabieram cię ze sobą.
Gówno, prawda. No nie tędy. A nie pamiętasz gdzie? No proszę cię. Przydało.
Pamiętam, to tu będzie. Zaraz, zaraz.
No, nasiliła się muzyka. To to? No nie ma drzwi, serio?
Kurde, to było tutaj.
Nie, no.
Tu.
Zniknęły drzwi. Kurde, dobry jest.
Wirusy potrafią szybko się rozprzestrzeniać. Prosimy unikać zbytecznej wymiany płynów ustrojowych.
Gdzie iść? Co zrobić?
No, nie uspokoiło się. O!
To tu?
Maybe.
Nie. A tak. To tu.
A więc to już. Koniec trasy. Nie będzie złotego zegarka ani dzięki za dobre żarty, Clarence.
O, już.
Nic nie będzie. Tylko jakaś mikstura i jedno wielkie chrzęcie. Fajnie było.
No całkiem fajnie.
Weź wypierdzielę z mojego umysłu.
Nawet fajny ten żart. <laughs> A mnie się podobały jego żarty.
Nie wiem, gdzie to trzeba.
No tu, tam gdzie ręka. Nie. Tam, gdzie reszta mikstur? Albo najpierw poklikać te przyciski? Nie, jeszcze nie gotowy. Mogę? Dawno nie gra.
Nie. Nie. Zaraz.
No bo nie wiesz co zrobić, widzę, że się gubisz. No nie, masz już wszystko.
Po prostu dłoń tu wsadź.
Co?
Nie, na koniec musisz to.
Spamować?
Czekaj, mogę? Mogę?
Dobra. Kurde. <laughs> Oh my god.
Proszę, Filip. Proszę, pozwól mi żyć.
Ale ty nie chcesz mi pozwolić żyć.
Nie zrobisz tego, nie starczy ci odwagi! No dalej, spróbuj tylko, jesteś tchórzem, dwunożnym dziwadłem, które dopiero co
Kładę tam rękę.
Muszę najpierw ustawić.
wypełzło z bagna. Nie masz jaj!
Mam jaja i zaraz ci to udowodnię. Zobaczysz. Nie.
A widzisz? Wiedziałem, że tego nie zrobisz, a to oznacza, że od tej chwili za sterami zasiadam ja, cała naprzód!
Zrobiłeś zdjęcie?
No właśnie nie wiem, czekaj, czekaj.
No nie, jest. Zapisz to gdzieś czy coś.
Zrobię zdjęcie.
No to...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Jak? Nie. Nie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobra, uwierz mi.
Nie.
Dobra, no dobra, dawaj mi teraz.
6, 5, 4. Dobra, no i jak? Jaka kolejna?
No czekaj, czekaj.
Dobra, proszę bardzo, panie mistrzu. A jak będzie źle?
Panie magistrze, proszę do mnie mówić.
Lepiej zapisz najpierw.
Chlor. Chlor.
Najpierw. Zapisz, bo jak nie będziemy mieli drugiej szansy.
Będziemy mieć drugą szansę.
Zapisz.
Chlor. Aceton. Jod. Czwarty, czyli tu. Azot. Nie, teraz jest brom, to czyli tu. Teraz jest azot, czyli tu. I siarka, czyli tu.
No dobra. Próbujemy. Tu. Włóż tą rękę.
Nie, pierw zapiszemy grę.
Chwila prawdy. Nie! Teraz nie zapisuj coś.
Teraz zapisać.
Ale, a jeśli jest źle?
To jest parę zapisów. Tu wszedłem, zapisałem jeszcze raz.
No dobra. No niby
Hu!
się waluś. Załatw go.
Ty teraz grasz.
To było długie beknięcie. Halo.
Nareszcie, nareszcie. Jesteśmy od niego wolni. Tak, tak. Ale zamienimy się w coś takiego jak te. Dajcie mi lustro.
No normalnie.
Ło!
Tak.
To ja to zrobiłem?
Będę miał.
Cóż za wspaniałe ciało! Jest moje, moje, moje!
Aha.
Dobra, czy...
Nie. Nie!
On tu już nie wejdzie.
Głupek. Je.
Po co?
Jana.
Użyj backstream.
Wreszcie mam ręce, którymi będę mógł cię zabić!
G naciśnij.
A ja chciałem być z tobą przyjacielem.
O.
Gdzie iść?
Czekaj.
Co zrobić? Co z nim zrobić?
Czekaj sekundkę.
Trzeba go jakoś zabić?
Małpko! Gdzie jesteś, małpko?
Tutaj.
On jest zbyt głupi.
Idź tam.
Zabawa w chowanego. Mój ulubiony sposób zabijania.
Czy jednak się obudził tamten?
No, jak mówiłem.
Tak długo byliśmy razem.
Widzę cię, małpko.
Dlaczego przede mną uciekasz? Widzę cię, małpko!
<laughs> Uda ci się wciągnąć?
Jesteś ohydny, odrażający! Nie mogę umrzeć, jeśli ty masz żyć!
Jak on w niego wszedł, lol.
No bo były rurki podłączone do tamtego. Nie wiem. Wirus się łatwo rozprzestrzenia. Co zrobić, żeby go załatwić? No nie, bo wyskoczysz.
Teraz tam trzeba iść?
Nie wiem.
Widzę cię, małpko!
Nie, to nie ma sensu, żebyś tu wchodził.
Już wkrótce zostanę tylko ja!
Gówno, prawda. Zostanę tylko ja. <laughs> Dobra, nieważne. Idź teraz tam.
Małpko!
To odsunąć?
Tak.
Małpko!
Idź teraz.
Czekaj.
Małpko!
No jakby sobie będziesz mógł... No nie, no teraz... No ale...
Wiem, co ja muszę zrobić.
Tak długo byliśmy razem.
Nie.
Dlaczego przede mną uciekasz?
Ale jak to możliwe, że ten stwór działa? Znaczy chodzi.
Aj no, tak jakoś. Za mało skalpela w niego wbił.
Widzę cię, małpko!
Teraz chodź tu.
Chcesz go zamknąć? Nie uda się.
Nie uda mi się?
Nie. No nie.
O kurde.
Wreszcie mam ręce, którymi będę mógł Widzę cię, małpko!
No ale no co? No dobra.
O!
Tylko wspólnota. Nie ma jednostek. Jest tylko wspólnota. Nie ma jednostek. Jest tylko wspólnota. Nie ma jednostek. Jest tylko wspólnota. Okazało się, że był w większym stopniu człowiekiem, niż mu się zdawało. Człowieku, przyjmij ode mnie przeprosiny za jego czyny. Za to, co wkrótce zrobię. Także przepraszam. Nie chcę, byś mnie znienawidził. Nie obawiaj się, człowieku. To miejsce znajduje się w twoim umyśle. Jeśli znasz siebie, nie masz powodów do niepokoju. Ja zaś mogę utracić wszystko. Był już jeden przed tobą, człowiek imieniem Holland. Był słaby. Człowiek we wspólnocie, w grupie, potężniejszy jest nawet ode mnie, lecz w pojedynkę pozostaje słaby. Mimo to nie zamierzam cię lekceważyć, człowieku, i poddaję się twej woli. Zmuszony jednak jestem, wbrew własnym pragnieniom, rozniecić twój gniew jeszcze bardziej. Człowiek nie potrafi stworzyć wspólnoty, która mogłaby się ze mną równać. Każda jednostka dąży ku swym własnym celom. Tymczasem ja jestem jednością i dlatego udało mi się pokonać tych, którzy zakłócili mój spokój. Przetestuję twoje reakcje, człowieku. Gdy przekonam się, dokąd zmierzasz, otrzymasz odpowiedzi, których szukasz i jeśli będzie trzeba, dostaniesz swą zemstę.